Siekiera, motyka, klatka, chomik, bohaterem został komik. Siekiera, motyka, metro, schron, my u siebie Putin won.
Siekiera, motyka, Instagramy, my się nigdy nie poddamy. Siekiera, motyka, patrzy świat, ile oni mają strat.
Siekiera, motyka, luty, marzec, pokażemy wam ich twarze. Siekiera, motyka z palcem gest, Ukraina wolna jest.
Siekiera, motyka, kurtka, buty, przegra wojnę, głupi Putin, autobus, pociąg, bla bla kar, przegra wojnę, dupek car.
Przegra wojnę dupek car.
Gorące serca, choć dookoła sroga zima, zmarznięte usta, okrzyk wolności się zaczyna. Co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie. Ty nie stój obok i podaj rękę Ukrainie. Że nie wmerła, nie wmerła Ukraina, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар.